Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. A teraz już nie przedłużając, lecimy. Jest to wielkie odliczanie oczywiście do 100. odcinka. Dzisiaj już do 100. odcinka zostały się dokładnie, jak widzicie tutaj na mojej ręce, 4 odcinki. Dokładnie 4 właśnie odcineczki się zostały. Także no, już niedługo można by rzec. I będzie 100. odcinek, będzie wtedy specjał. No, naprawdę fajnie ta seria szybko idzie, dobrze się rozwija. Także no, 4 odcineczki się zostały i co? I będzie 100. odcinek, a teraz już nie przedłużając, lecimy. Asystent Thunbichnera wskazuje na największe problemy polskich skoków. Szambo wybiło. Kiedy przyjechaliśmy do Krakowa i usłyszeliśmy, z jakimi urazami i problemami mierzą się skoczkowie, byliśmy w szoku. Rósł w nas gniew. Mówił sport.pl asystent Thomasa Thunbichnera Mark Nokle. O zeszłym sezonie polscy skoczkowie chcieliby jak najszybciej zapomnieć. Obiecujące lato, potem fatalna, najgorsza od lat zima i słodko-gorzkie igrzyska w Pekinie. Przyczyn kryzysu szukano w niemalże każdym aspekcie przygotowań. Funkcjonowanie systemu polskich skoków czy problemów zawodników. Do Polski w miejsce Michała Doleżala zatrudniono Austriaka Thomasa Thunbichnera, a z nim sztab, który ma pomóc kadrze wrócić na szczyt. Asystent trenera Mark Nokle mówi sport.pl o tym, dlaczego Thunbichnerowi warto zaufać. Zdradza, jak można byłoby poprawić system polskich skoków i diagnozuje błędy, które powodują problemy. Jego zdaniem nie od roku, a co najmniej od kilku sezonów. Jak długo znacie się z Thomasem Thunbichnerem? A jak długo mogę mówić? Ile potrzebujesz? Pewnie polscy fani kojarzą jego podwójny skok z Bischofshofen z 2003 roku. Tego dnia ja też zobaczyłem go po raz pierwszy. W tamtym momencie pracowałem już z jego bratem Stefanem, który był królem Pucharu Kontynentalnego. Wygrywał wszystkie konkursy. Thomas wtedy był początkującym skoczkiem, jeszcze chodził do szkoły. Nasze drogi przecięły się ponownie 3 albo 4 lata temu. Pracowałem z austriackimi kombinatorami norweskimi, a on zadzwonił i powiedział, że chciałby mnie u siebie. Nie byłem przekonany. Mówiłem mu, że może być mi trudno zmienić pracę, ale on był Bardzo uparty i przekonujący. Zgodziłem się na wspólny obóz z jego kadrą juniorów, który wypalił bardzo dobrze. Poznałem go w roli dobrze zapowiadającego się młodego i pełnego pomysłów trenera, ale też mądrego, wyedukowanego i po prostu świetnego gościa. Chciałem go poznać, gdy byłem zawodnikiem. Polski projekt zaczęliście jednak nie z Thomasem, a z Aleksandrem Pointnerem. Kilka miesięcy temu Alex powiedział mi, że myśli nad ofertą z Polskiego Związku i widziałby mnie w swoim sztabie. Powiedział, że beze mnie nie idzie. Miałem wówczas dwie prace w austriackim związku, gdzie miałem współpracować z zawodnikami i trenerami do 2023 roku, a także w Niemczech, w Kolonii, gdzie koordynatorem szkolenia trenerów na uniwersytecie. Przenosiny do Polski nie bardzo zgrywały się z tym, co miałem zaplanowane. To był jednak ten tak fascynujący projekt, że w mojej głowie od razu zaczęły się pojawić nowe pomysły. Potem przyszła jednak wojna na Ukrainie, a z nią pewne problemy finansowe i zmiana okoliczności wokół projektu z Aleksem. Od początku było jasne, że ten projekt to nie tylko kadra narodowa skoczków, a Alex miał świadomość, że jeśli nie będzie mógł zarządzać tym przedsięwzięciem tak, jak sobie zakładał, to trudno mu będzie w to wejść. Wciąż wspierał jednak nasz projekt i zaproponował związkowi, żeby porozmawiać ze mną i z Thomasem. Adam Małysz był już zresztą po pierwszych negocjacjach z Thomasem. Poprowadził je trochę wcześniej. Thomas też pytał, czy mógłby z nim w to wejść, ale na początku chciałem być lojalny wobec Aleksa i miałem mieszane uczucia. Spytałem go, ale wskazał, zgódź się, nic do tego nie mam. My zobaczymy się później. Potem wszystko zaczęło się układać i choć podczas finału sezonu w Planicy do końca nie wiedzieliśmy, co się dzieje wokół polskich skoczków i za kulisami, to niedługo później się wyklarowało. Dołączył do nas Matthias Helfe, który negocjował też z FIS-em odnośnie roli kontrolera sprzętu w Pucharze Świata, ale wybrał Polskę. Zadzwoniłem wtedy do Havesa i był tak smutny, jakby właśnie rozstał się z dziewczyną. To wszystko, bo wybrał Polskę i pracę z nami, a odrzucił stanowisko, które starał się latami. Długo o nim myślałem, ale ostatecznie się nie zdecydował. I tak zaczęła się wielka zmiana w polskich skokach. Co powiedziałbyś tym, którzy jeszcze nie są do niej przekonani? Po pierwsze, że nie wykopaliśmy z Polski Michała Doleżala i poprzedniego sztabu kadry. Jest naszym dobrym kolegą, był dla nas zawsze miły i przykro nam, że tak się to potoczyło i dłużej go w Polsce nie będzie. Z drugiej strony, takie jest życie i dzięki temu pojawiła się szansa dla nas. Zawsze trudno jest przekonywać innych, więc nie mam w sobie takiej siły, która sprawi, że będziemy mieli wszystkich kibiców skoków w Polsce po naszej stronie. Nie jestem też politykiem i nie będę mówił, że wszystko w najbliższym czasie będzie świetnie, fantastycznie. Potrzebujemy czasu, żeby to udowodnić. Sceptycy powinni trochę odpuścić, zacząć słuchać Thomasa i obserwować to, co robi. Poznałem wielu świetnych trenerów na czele z Adam Remelsenem, Hannu Lepisto, Tonim Innauerem, Miką Kojankowskim, kończąc na Aleksie Pointnerze. Na Uniwersytecie w Kolonii uczę się też trenerów z niemal wszystkich olimpijskich dyscyplin i mogę powiedzieć jedno. Thomas ma wszystko, co potrzeba trenerowi do tego, żeby osiągnąć sukces. Jest ekspertem we wszystkich czynnikach, które wpływają na wynik w skokach. Ma otwarty umysł, ale także wizję tego, co robi. Jeśli ktoś ma przeciw niemu argumenty, chętnie ich wysłucha, podyskutuje, ale potrafi być też bardzo cięty, restrykcyjny wobec innych. Jego umiejętności są pod wieloma aspektami unikalne i wyjątkowe. Jednocześnie praktycznie cała jego rodzina jest związana ze skokami. Dziadek był skoczkiem i trenerem, tak samo ojciec i teraz on. A wcześniej brat. Thurnbichlerowie wysyłałem powołania do skoków z mlekiem matki. Heli, tata Thomasa, uczył skakać Stefana Honingattera. W takim środowisku dorastał, więc co mogło pójść nie tak? Gdy pracował z Thomasem na obozach z austriackim juniorem, czuł, jakby był moim bratem. To takie uczucie, jakbyś miał starego dobrego przyjaciela, z którym widzisz się po 15 latach przerwy i nic się nie zmieniło. Nadal idealnie się rozumiecie, nie? Przyjechałbym do Polski z osobą, której bym nie ufał. W przypadku Thomasa mam pewność, że to odpowiedni człowiek do tego zadania. Ja też. Zobaczymy, jak faktycznie pójdzie Thomasowi Thurnbichlerowi w tej roli, można by rzec, nie takiej prostej. Także ja wam dziękuję za ten odcineczek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. To, co powiedziałem, dokończymy w przyszłym odcinku. Zaczniemy właśnie ten wątek i powiemy sobie dalej o Thomasie i o tym systemie w polskiej kadrze skoczków. A ja wam dziękuję za odcineczek i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, wielkie odliczanie do 100. odcinka. A więc siemanko, cześć, czołem i do następnego siemano i cześć!